Dobry, witam bardzo serdecznie i zrobimy sobie takie czytanie po pełni księżyca. Teraz jest ta pełnia księżyca, prawda? No jak będziecie to słuchać, to w zasadzie już tam kilka dni będzie po pełni księżyca i zobaczymy, co tak naprawdę przychodzi po tej pełni, a co ma szansę odejść, co ma szansę przyjść, co przyjdzie, a co ma szansę odejść, ok? Dobrze, i może sobie zrobimy, może sobie dzisiaj wybierzemy talię. O, może tak będzie, dobrze? Propozycja numer 1, propozycja numer 2 i jeszcze wiecie co, no nie przygotowałam się, przepraszam. I numer 3, talia będzie ok. Coś tutaj chyba krzywo, dobra. 1, 2 i 3, a może żeby było Wam łatwiej, to może zrobimy tak. Kryształ górski, jaspis czerwony i kwarc różowy. Nie wiem, czy tutaj dużo będziecie widzieć. Dobra, ok, niech tak będzie. Dobrze, no to wybierajcie 1, 2 i 3. Ok. I jedyneczki, jedyneczki. Jaki tutaj przekaz jest dla jedyneczek? Co tutaj po tej pełni księżyca? Co przychodzi, a co ma szansę odejść? Czekajcie. Bardzo ładna energia. To jest taka energia obfitości, energia, powiedziałabym, zmian w Twoim życiu. No tak, bardzo mocna praca z tym pierwiastkiem żeńskim. Bez względu na to, czy jesteś kobietą, czy mężczyzną, to tutaj przychodzi do Ciebie taka zmiana w kobiecości, w tym pierwiastku żeńskim, tak? Przede wszystkim tutaj mi się to pokazuje. To jest też taki fajny czas, gdzie jakieś uzdrowienie będzie w Tobie zachodzić, karty pokazują. Jakieś takie dostrzeżenie w swoim życiu jakichś takich zmian, zauważysz, co Ci totalnie nie służyło, co Ci szkodziło, karty pokazują. Ja też tutaj widzę, że bardzo dużą szansę ma odejść taka energia braku i deficytu, jakieś problemy finansowe, jakieś problemy ze złym wyborem w pracy, czy jeżeli wahasz się, boisz się, nie wiesz, co zrobić, nie wiesz, jaką decyzję podjąć, ale widzisz, czujesz, że Ci w tym miejscu pracy nie służy, że to, co wykonujesz, jest nieadekwatne do Twojej wypłaty, za mało Ci ktoś płaci. To być może tutaj podejmiesz decyzję odejścia, zmiany, ale tutaj też taka energia blokad, bycia w takim negatywnym wydźwięku, w takiej wewnętrznej frustracji, smutku, przeżywaniu czegoś. To się w Twoim życiu kończy, to odchodzi, a przychodzi do Ciebie decyzyjność, podejmowanie decyzji w zgodzie ze sobą i dużo odwagi i takie wyswabadzanie się z blokad, które gdzieś sobie narzuciłaś, czy pozwoliłaś na to, żeby ktoś Ci narzucił. Do Ciebie idzie zmiana, zmiana w sobie, inne myślenie, inne nastawienie do siebie, wytyczanie sobie innych celów, stawianie siebie wyżej, pracowanie nad poczuciem własnej wartości, wyswobodzanie się z blokad, karty pokazują. I to taki jest piękny przekaz, bo czegoś do tej pory nie dostrzegałaś, jedyneczko, nie czułaś dobrze, a może czułaś, ale nie widziałaś, nie wiedziałaś, jak to zrobić, jak to połączyć. No to w końcu to dostrzeżesz, tak? Dla niektórych z Was też tutaj jest taka sytuacja, że może do Ciebie przyjść jakieś uczucie, jakiś wzrost w relacji istniejącej albo coś nowego. Jeżeli do tej pory tego nie było, to znaczy, że jakieś były blokady, jakieś było zamartwianie się, ale sobie z tym uporałaś się z tym i do Ciebie idzie tutaj właśnie coś takiego. Ja bym też powiedziała, że to taki będzie magiczny czas dla Ciebie. Jak Ty go wykorzystasz, oczywiście zostawiam to dla Ciebie, ale jest to magiczny czas do tego, żeby coś w swoim życiu tutaj zmieniać, żeby podejmować decyzję taką dla siebie, postawić siebie na pierwszym miejscu. Co tutaj jeszcze przychodzi do Ciebie? Współpraca z drugim człowiekiem, ale też może być jakiś fajny związek, fajna relacja, przyjaźń, relacja mężczyzna-kobieta, ale nie tylko. Będziesz coś planować, coś działać i karty pokazują tutaj, że też dla Ciebie będzie taka jakby energia zadowolenia z rodziny. Może dla niektórych z Was coś tutaj się pozmienia w rodzinie. Może dla niektórych z Was idzie energia w ogóle rodziny, stworzysz rodzinę z kimś, założysz rodzinę z kimś, ale też widzę, że będziesz coś odpuszczać, a co ma szansę odejść? Brak aktywności, brak cieszenia się z życia, brak chęci podejmowania nowych początków i brak takiego czerpania z życia, spotykania się z ludźmi, wychodzenia do tych ludzi, bawienia się, no to gdzieś to się u Ciebie kończy. Czyli Ty się otwierasz, Ty się bardzo mocno otwierasz na wszystko, co jest pozytywne. I jaka dla Ciebie tutaj rada płynie od kart? Jedyneczko. Błogosławieństwo. Bądź wdzięczny za to, co masz. Wdzięczne serce wzbudza więcej radości, miłości i powodzenia. I to do Ciebie idzie. Wszystkiego dobrego. I dwójeczki, moi drodzy, to jest Wasz wybór, kamień i ta talia. I patrzymy sobie. No dobrze, co do Ciebie przychodzi i co ma szansę odejść właśnie po tej pełni, tak?
Co tutaj się dzieje? No przede wszystkim to ja widzę, że no jakiś będziesz mieć coś w Twoim życiu takiego się dzieje, bądź wydarzy się już za moment, albo już się dzieje, gdzie właśnie w czasie tej pełni, po tej pełni i tak dalej, Ty będziesz mieć powody do świętowania, będziesz mieć powody do cieszenia się. Jakieś Twoje drobne marzenie, mały sukces, coś się w Twoim życiu tutaj zrealizuje i karty to pokazują i karty o tym mówią. Ja też widzę, że podejmiesz jakąś decyzję odnośnie swojej pracy. Może jesteś osobą, która nosi się z zamiarem, czy stworzyć własną markę, zbudować własną firmę, otworzyć działalność, to karty pokazują, że podejmiesz tą decyzję. Będziesz już wiedział, wiedziała, czy w to wchodzić, czy jednak z tego zrezygnować. Karty mi też pokazują, że tutaj też jakaś praca nad relacją będzie. Jeżeli jesteś w relacji w związku dość wymagającym, bo albo dzieli Was różnica kulturowa, odległość kilometrowa, albo różnica wieku dość spora jest, albo taka różnica poglądowa w życiu, no to karty pokazują dość wymagający związek. To karty pokazują, że tak jakby bardziej nad tym zapracujesz, popracujesz, będziesz pracować nad tą relacją. Tutaj mi się pokazuje, ale też nad taką, też mi się pokazuje u Ciebie taka sytuacja, że będziesz wyznaczać sobie cele i będziesz podejmować decyzje. Nie pozwolisz już na coś takiego, że a dobra, to będzie dzieło przypadku, czyli czy to się spełni, czy nie, czy to się wydarzy, poczekam, co los przyniesie. Nie, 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 nie. Tutaj karty pokazują, że nabierzesz siły do działania, motywacji, odwagi i będziesz ruszać z czymś naprzód. Dostrzeżesz jakąś blokadę, zauważysz, co Ciebie blokowało w nierozwijaniu się, co Ciebie tłamsiło, co Ciebie hamowało, Ty to zauważysz, czy to jakaś osoba, czy to jakieś miejsce, czy to jakieś myśli, czy to jakieś okoliczności, czy to tylko i wyłącznie z Ciebie wypływało, ale Ty to zobaczysz, Ty to dostrzeżesz i będziesz ruszać z miejsca. Karty mi pokazują, że jakaś osoba z Twojego życia może odejść, taki furiat, manipulant, bez względu na płeć. Karty pokazują osoba, która tylko wnosiła jakąś taką energię chaosu, to się tutaj może u Ciebie zakończyć. Czekają Ciebie bardzo duże zmiany. Bardzo duże zmiany. Możesz otrzymać jakieś zaproszenie, może ktoś Ciebie gdzieś zaprosić, może to Ty będziesz kogoś zapraszać do swojego życia, do swojej przestrzeni.
na jakąś okoliczność, ale też ja tu widzę, że przyjdzie do Ciebie takie zrozumienie swoich emocji. Może to dziwnie zabrzmiało, ale jesteś osobą bardzo wrażliwą, ale ze względu na to, że gdzieś nie potrafisz wyrzucić z siebie nagromadzonych toksycznych emocji, to je kumulujesz, blokujesz się, zamykasz się w sobie i Ty to zrozumiesz, Ty znajdziesz sposób na odreagowywanie stresu. O, może w ten sposób. Ty znajdziesz sposób na wyładowywanie swoich emocji, tych frustracji, znajdziesz sposób na to. Bardzo mocno będziesz pracować nad poczuciem wartości swojej albo bliskiej Ci osoby. Dobrze, i co tutaj karty chcą Ci powiedzieć, dwójeczko? Co przyjdzie do Ciebie? Siła, widzisz? Siła, odwaga, chyba odwrotnie złapałam, tak. Siła, odwaga do działania. Widzisz, jakaś biesiada, impreza, celebracja z kimś gdzieś, no powody do tego, żeby się cieszyć i jakaś blokady opadną, jakaś maska opadnie. Może osobą jesteś bądź byłaś, która gdzieś maskowała się, nie wyrażała swoich emocji, nie mogła się wypowiedzieć wprost, to karty pokazują, to się zakończy. Czyli to przyjdzie do Ciebie, gdzie ta maska opadnie, a co ma szansę odejść? Odejść ma szansę jakieś takie, powiedziałabym, blokady, zamartwianie się, tworzenie jakichś takich dziwnych myśli w głowie, bycie w energii takiej trochę ofiary życia. I też tutaj przyjdzie do Ciebie takie, odejdzie od Ciebie taki marazm i zatrzymanie. Tak, odejdzie od Ciebie. I też takie nadzbytnie fantazjowanie, bycie w nierealnym takim świecie, takie, wiesz, takie tworzenie wizji nierealnych. To na pewno się zakończy, bo Ty będziesz osobą, no, kolokwialnie mówiąc, trzeźwo stąpającą po ziemi, wiedzącą, czego chcesz, wyznaczającą sobie nowe ścieżki, nowe cele, nowe możliwości. I tego Tobie życzę. Pa, pa. A przepraszam, jeszcze rada. Najmocniej przepraszam. Jeszcze rada od kart. Jaka rada dla dwójeczki? Miłość własna. No właśnie, no właśnie. Dbaj o swoje ciało. Najlepszy dowód troski o samego siebie to miłość własna i samoakceptacja. Nic dodać, nic ująć. Pozdrawiam. I trójeczki. Patrzymy dla Was trójeczki. Co tutaj przyjdzie, a co ma szansę odejść.
Co tutaj się dzieje? Na pewno karty mi pokazują, że zawalczysz o siebie. Dosłownie zawalczysz o siebie. Nie wiem, o co chodzi, bo dla każdego z Was to będzie inna sytuacja, ale widzę taką walkę o siebie, stawianie granic, wyznaczanie pewnej granicy, mówienie nie, jeżeli tego trzeba będzie, jeżeli będzie tego okoliczność wymagać, osoba, miejsce, sytuacja, będziesz mówić nie. Karty mi też pokazują, że wyjdziesz z jakiegoś zamknięcia. Ja to czuję. Zaczniesz po prostu przebywać wśród ludzi, miejsca, otoczenia, którzy dobrze Ci życzą, przy których dobrze będziesz się czuć. Tak jakby otworzysz się na kontakty międzyludzkie. To do Ciebie przyjdzie, na tą celebrację, na te świętowanie, na ten mile spędzany czas w gronie innych, na ten relaks otworzysz się, na te takie spacery, rozmowy, kontakty, przebywanie na łonie natury, czy w ogóle znajdywanie takiego momentu, żeby się relaksować, ale nie takim typowym leniuchowaniem i przeglądaniem, powiedzmy sobie, social mediów i rolowaniem tego telefonu, to nie o to chodzi. Jakiś taki relaks znajdziesz, sposób na relaks znajdziesz w swoim życiu. Ale też ja tutaj widzę, że takie zamykanie się w sobie, izolowanie się, odgradzanie się, stawianie jakiegoś muru Ci nie służy. Zburzysz jakiś mur, który albo ktoś w Twoim kierunku stworzył, albo Ty jako osoba sobie taki mur stworzyłaś. Ja też widzę, że jakiś apetyt na życie Ci wzrośnie. Naprawdę, złapiesz jakiś apetyt na życie, zechcesz bardzo mocno coś w swoim życiu zmieniać, zechcesz ruszać naprzód. Dla niektórych z Was tutaj też coś w kwestii uczuć, emocji ruszy. Dla tych osób, które są w związkach, to tutaj no, będzie dużo się działo, będzie dużo pociechy i radości z bliskich, dużo wspólnych chwil, dużo wspólnych rozmów, dużo wspólnej zabawy, dużo wspólnych uśmiechów. Dla osób wolnych karty mi pokazują, no idzie romans jak nie wiem co. Idzie jakiś związek, jakieś uczucie, więc tutaj to do Ciebie idzie. Ale co ma szansę odejść z Twojego życia? Brak apetytu na te życie, brak radości, to na pewno odejdzie. I jakieś problemy i przeszkody, które otoczenie Ci stwarzało, albo Ty sama sobie właśnie jakieś takie blokady tworzyłaś czy tworzyłaś, to to będzie odchodzić z Twojego życia. Brak też decyzyjności, brak też wyboru. Może byłaś osobą, która no nie potrafiłam podjąć wyboru, poczekam, popatrzę, co mi życie przyniesie. To się kończy, podejmujesz decyzję. Dokonujesz zmian w swoim życiu, naprawdę. I zaczynasz małym kroczkiem od tego, że zaczynasz cieszyć się bardziej z życia.
Tutaj też oczyszczanie mi się bardzo mocno pokazało. Tutaj tak, te dwie karty mówią o tym, żeby oczyścić się na poziomie energetycznym. Dobrze. Co przyjdzie do Ciebie? Widzisz, będziesz planować. Będziesz planować swoje życie. Ja tutaj coś pomieszałam z tymi kartami, odwrotnie je mam. Dużo pomysłów Ci przyjdzie na życie i wychodzenie z takiej energii ugrzęźnięcia, z takiej energii mulastej, że nie ma z jakiejś sytuacji wyjścia, że ja grzęznę, zamartwiam się, nie mam energii. To się u Ciebie kończy, będziesz wychodzić z takiej energii pogubienia i zagubienia. No, tutaj dokładnie. A co tutaj ma szansę odejść? Zamartwianie się i siedzenie w przeszłości. Przeszłość tak jakby będzie się wyjaśniać, nie będziesz już tam grzebać. Jakieś takie też sceny teatralne, takie powiedziałabym, jakieś takie odgrywanie jakiejś roli w życiu, udawanie czegoś, to się będzie kończyć. No i dla niektórych z Was tutaj karty też mi pokazują, że być może jakaś osoba z Twojego życia odejdzie, być może ktoś, kto nie był szczery i uczciwy w wyznawaniu swojej miłości, swojego uczucia, być może. A jeżeli nie o to chodzi, no to po prostu chodzi o to, że jeżeli brakowało miłości, okazywania tej miłości sobie albo innym ludziom, albo Ty byłaś osobą, która oczekiwała na to, że ktoś Ci tą miłość będzie okazywał, to tutaj to będzie się regenerować, to będzie się normować w Twoim życiu. Tutaj to będzie się zmieniać. Mam też wrażenie, że Ty już na tyle znajdziesz w sobie miłości własnej, na tyle gdzieś tam popracujesz ze sobą, że już nie będziesz taką osobą, która będzie pragnęła tej miłości pokazywania ze strony kogoś innego. Wypadła mi karta. Dobrze, i jaka rada? I jaka rada, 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 rada. Niezależność. Decyduj za siebie, korzystaj z prawa wyboru. Tak, do tego bardzo potrzebujesz. To Ci bardzo mocno pomoże, kiedy postawisz na siebie, kiedy będziesz osobą, która sama zacznie decydować za siebie, a nie, że ktoś za ciebie decyduje, ktoś działa, a ty jesteś taką osobą zamkniętą w jakiejś klatce, zamkniętą w jakiejś przestrzeni, zamkniętą w jakiejś iluzji. Nie, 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 wychodź z tego. Wszystkiego dobrego, pa, pa.